Zepter International. Na całym świecie co dwie sekundy rozpoczyna się prezentacja produktów firmy Zepter. Pięć kontynentów, siedem fabryk, ponad czterdzieści krajów, ponad sto dwadzieścia tysięcy przedstawicieli, ponad trzysta tysięcy metrów kwadratowych powierzchni biurowej, ponad sześćdziesiąt milionów osób uczestniczących w prezentacjach produktów firmy Zepter każdego roku, ponad sześćdziesiąt pięć milionów osób należących do grona usatysfakcjonowanych użytkowników produktów firmy Zepter, ponad sześćset milionów sprzedanych produktów. Witajcie w świecie Zeptera, naszym świecie. Świecie szerokiej gamy luksusowych produktów wysokiej jakości, które mają na celu dbać o Twoje zdrowie i urodę. Główna siedziba założonej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku firmy Zepter International znajduje się w Szwajcarii. Dziś po wielu latach jesteśmy obecni w ponad czterdziestu krajach świata na pięciu kontynentach. Nasze produkty słyną z najwyższej jakości idealnego wzornictwa oraz nowoczesnych materiałów. Naszym głównym celem jest oferowanie klientom nowych produktów najwyższej jakości i dodatkowo pomoc milionom ludzi w prowadzeniu zdrowszego i dłuższego życia, powiedział Filip Zepter. Zeptera mogą Państwo kupić poprzez sieć starannie dobranych dystrybutorów oraz w wyspecjalizowanych sklepach i salonach firmy Zepter na najbardziej reprezentacyjnych ulicach największych miast świata. Aten, Barcelony, Belgradu, Budapesztu, Chicago, Monte Carlo, Moskwy, Monachium, Paryża, Pragi, Warszawy, Vancouver i Zagrzebia. Szanujemy tych, którzy z nami pracują. Firma Zepter International rozszerzyła swoją działalność o usługi bankowe, ubezpieczeniowe, turystykę, przemysł wydawniczy, nowe technologie komunikacyjne i medycynę. Wszystko to przy zachowaniu i poszanowaniu integralności stylu Zeptera, który już stał się rozpoznawalny. Zepter jest również patronem młodych talentów, lekkoatletów, naukowców i artystów, a także wszystkich tych, których osiągnięcia zasługują na ten rodzaj sponsoringu. Zepter angażuje się również w starannie dobrane prestiżowe zawody międzynarodowe, takie jak turniej A T P w Monte Carlo, turniej A T P w Monte Carlo, meeting lekkoatletyczny Zepter Herkules i F jeden.
Ponadto angażuje się w wiele akcji sponsoringowych w ważnych zawodach sportowych w takich dyscyplinach jak koszykówka, hokej, piłka ręczna i temu podobne. Pomaga w promowaniu swojej idei. Jesteśmy również dumni z ambasadorów Zeptera, którzy na całym świecie promują wytrwałość i determinację w dążeniu do celu. Modelka Jana Stefankowa to międzynarodowa twarz kosmetyków firmy Zepter. Guido Campellini, ośmiokrotny mistrz świata Formuły jeden w wyścigach motorowodnych. Mistrzyni świata w tenisie Arantxa Sanchez i Siergiej Bubka, sześciokrotny mistrz świata w skoku o tyczce. Zdobywca trzydziestu pięciu rekordów świata, który jako pierwszy człowiek przekroczył barierę sześciu metrów i był nominowany do tytułu Sportowca Wieku. Wyższy ideał. Jesteśmy dumni z naszych produktów, ich najwyższej jakości, niepowtarzalnego wzornictwa i naszej zaawansowanej technologii. Lubimy naszą pracę, szanujemy tych, którzy z nami pracują. Ale najważniejsze dla nas jest Twoje zdrowie i uroda. Filip Zepter.